Jesteśmy po pierwszym meczu sparingowym w trakcie obozu przygotowawczego w tureckim Belek. O ocenę tego spotkania poproszę Darka Pawłowskiego, który zagrał drugie czterdzieści pięć minut. Darku, co możemy powiedzieć o tym spotkaniu?
No myślę, że przyzwoicie to wyglądało. Wynik mógł być lepszy, bo uważam, że, że z gry byliśmy lepszą drużyną, ale tak jak powiedziałem, gra i styl był, był na, myślę, dobrym poziomie, szczególnie biorąc pod uwagę, że to był nasz pierwszy sparring.
Szczególnie aktywna była drużyna Górnika po przerwie, kiedy ty grałeś tam wiele akcji, czy to jednym, czy to drugim skrzydłem, czy to środkiem. No tych sytuacji do strzelenia bramek było naprawdę sporo po przerwie.
Zgadzam się, było wiele sytuacji, ale żadna z nich nie była taka stuprocentowa, więc to też jest jeszcze do poprawy. Natomiast mogliśmy coś z tego strzelić na pewno, więc tak jak mówiłem, gra była ok, ale niedosyt mamy z powodu wyniku i tego, że, że mogliśmy po prostu wcześniej ten mecz zamknąć.
Zamknijmy już temat meczu, wróćmy do samego obozu. No, za nami już kilka tych pierwszych dni. Jesteście zadowoleni z tego, co jak na razie udało Wam się wypracować?
Myślę, że tak. Myślę, że no, warunki mamy tutaj perfekcyjne, także nie ma na co narzekać, więc nic, nic tylko trenować i wykorzystać te warunki na maksa.